No cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Jolanta Kornaga, jestem ambasadorem w firmie Avon i dzisiaj chciałam Ci pokazać, jak wyglądają startery dla nowych konsultantów, tak? Jeżeli jesteś nową konsultantką, to na pewno się zastanawiasz, który starter wybrać. Ja Ci pokażę, jak wyglądają te nasze startery, a Ty dokonasz właściwego wyboru i wybierzesz dla siebie najbardziej odpowiedni. Uwaga, pierwszy starter. Pierwszy starter zawiera bardzo podstawowe materiały do pracy. Przede wszystkim możesz go zakupić w cenie dziesięciu funtów i jest w nim pomadeczka. Pomadeczka, która ma kolor Nude Suit, taki typowy nudziak, ona ma takie piękne welwetowe opakowanie. Jest taka bardzo, bardzo skromna, ale w takim bardzo ładnym opakowaniu. Jest to pomadka Avon True. Bardzo lekko się nakłada, nie wysusza ona ust i zapewnia im uczucie nawilżenia. Nadaje łatwy, kryjący, matowy kolor. Jest bardzo łatwa w użyciu i osobiście powiem, że uwielbiam tego typu pomadki. Do tej pomadeczki możesz otrzymać Order Forms, to jest pięćdziesiąt Order Forms oraz pięćdziesiąt Brochure Bags, które pomagają nam chronić katalogi przed zmoknięciem oraz żeby wszystko, co włożymy do katalogu, nam nie wypadało. I do tego naszego podstawowego pakietu możesz otrzymać dziesięć katalogów razem z tak zwanymi sale. Tak? Katalog jest podstawowym narzędziem każdej konsultantki. Jeżeli nie chcesz otrzymywać katalogów, tylko na przykład, e, chciałabyś zostać konsultantką i zamawiać tylko i wyłącznie na swoje potrzeby, możesz zamówić sobie starter podstawowy za dziewięć funtów z jednym tylko katalogiem i z pomadeczką. Pomadeczka i jeden katalog kosztuje dziewięć funtów. Tak wygląda pierwszy podstawowy pak. Drugi starter jest bardzo atrakcyjny i ja myślę, że się każdy powinien na niego skusić z tego względu, że zawiera on dziesięć unikalnych kosmetyków, które są hitami w Avonie i które najlepiej się sprzedają. Ten starter wart jest dziewięćdziesiąt siedem funtów, a dla Ciebie, jeżeli się na niego zdecydujesz, to jest tylko trzydzieści funtów. trzydzieści funtów, plus do tego jest dwadzieścia katalogów, są pięćdziesiąt order forms i pięćdziesiąt brochure bags. I pięćdziesiąt brochure bags.
Jeżeli ktoś decyduje się tylko na sam starter, to jest on w cenie dwudziestu ośmiu funtów. Avon wysyła starter plus do tego właśnie jeden katalog. Ten starter może być Twoim starterem ulubionym, dlatego opowiem Ci o każdym produkcie, który jest w środku. Pierwszy produkt, o którym chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, to jest Skin So Soft. Nie uwierzycie, ale ten produkt powstał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym był jednym z najbardziej popularnych produktów w Avonie. Za co go najbardziej cenimy tak naprawdę? Zawiera on cytronellę, która odstrasza komary i ma niesamowicie dużo z-, różnych zastosowań. Jest kosmetykiem, który bardzo dobrze się w Avonie sprzedaje i jest jednym z najbardziej popularnych w ostatnim roku. Kolejnym produktem jest Pillow Mist z Planet Spa Beauty Sleep. Ten produkt pozwala osobom, które mają problemy z zaśnięciem, zasnąć. Zawiera on lawendę i rumianek, który fantastycznie nas usypia. Możemy popsikać nim nasze piżamy, naszą pościel, a także zasłony. Nie radzę psikać ubrań do pracy, bo naprawdę można zasnąć. Kolejnym kosmetykiem, który naprawdę od dwudziestu lat sprzedaję w każdej kampanii, jest kremik Anew. To jest podwójny krem pod oczy i na powieki. Ten kremik sprzedaje się rewelacyjnie, robi cuda z naszymi oczami, które są zmęczone. E, działa antystarzeniowo i myślę, że ukoi każde zmęczone oczy. Bardzo pożądany produkt. Kolejnym produktem, który chciałam Wam pokazać, to jest genialna maskara. To jest najlepsza maskara, jaka jest w Avon. Naprawdę, jeżeli ją wypróbujecie, będziecie bardzo zadowoleni. Spełnia ona pięć, że tak powiem, funkcji w jednym. Pogrubia, pięknie wydłuża, unosi rzęsy, rozdziela, a także nadaje im bardzo głęboki kolor. Ten kolor to jest Blackness Black, czyli najczarniejsza czerń, więc jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo czarna. Myślę, że Wasi klienci będą chętnie polecali ten produkt innym, bo jest rewelacyjny. O tym produkcie już wspominałam wcześniej, to jest nasza matowa pomadka Avon True o kolorze Suede Nude. Ta pomadka nawilży Wasze usta i nadaje, nada im piękny, matowy kolor, który fantastycznie będzie się trzymał przez długi, długi czas. To jest ta rzecz, która jest w pierwszym naszym starterze. Kolejny produkt to jest czarny eyeliner Blackness Black z serii Avon True, zwany twist, tak? Czyli on się po prostu odkręca, nie trzeba go w ogóle temperować. Ta, ten eyeliner jest też bardzo dobrym produktem, który bardzo często nasi klienci kupują w Avonie. Taka kredeczka malutka. Kolejnym produktem, który chcę Wam pokazać, jest perfuma Far Away Rebel.
Ta perfuma bije hity sprzedalności, bo po pierwsze ma przepiękną buteleczkę, zauważcie, ona jest taka bardzo, bardzo piękna, trzy D. Do tego jest bardzo podobna do perfumy Alien, która jest niesamowicie pożądana i ten zapach bardzo dobrze się sprzedaje. Słuchajcie, mając ją w naszym starterze, na pewno sprzedamy nie jedną taką perfumę. Słuchajcie, nie mogę tego pominąć. Mamy też przepiękną, przepiękną tutaj perfumę Patchouli. Jest to perfuma, która została stworzona przez, y, światowe sławy francuskich perfumiarzy. Stworzyła ją dokładnie Aleksandra Karlin i nutą głowy tej, y, perfumy jest paczula, nuta środkowa to egzotyczne przyprawy i nuta bazy to bursztyn. Jest prześliczna i myślę, że każdy może się zakochać w tym zapachu. Kolejnym, ósmym produktem, który mamy w naszym starterze, jest serum z witaminą C. W tym serum zamknięte jest trzydzieści pomarańczy. Jest dziesięć procent witaminy C, jest w przepięknej nowej butelce i stosowanie tego serum powoduje, że nasza skóra jest przepięknie rozpromieniona i wygląda bardzo świeżo i młodo. Dziesiątym produktem w naszym starterze, bo tych produktów naprawdę jest trochę, jest serum do włosów. Serum do włosów, które możemy używać na mokre włosy, na końcówki, tak? Jest to serum Ultimate Shine i on przepięknie wygładza i powoduje, że nasze włosy bardzo ładnie lśnią. Więc te produkty, słuchajcie, może, że możemy znaleźć w naszym starterze dziesięć produktów, które można wykorzystać jak najbardziej w sprzedaży. Mogą one służyć jako produkty demonstracyjne, czyli pokazujemy naszym klientom, a później prosimy ich o opinię na temat tych produktów, czy te produkty się im podobały, czy też nie. No i zbieramy tym samym zamówienia. Teraz chciałam Wam powiedzieć, jak je wybrać na stronie, jeżeli już jesteście zapisani do Avonu i macie możliwość wyboru tych starterów. Ogólnie chciałam pokazać Wam, jak wygląda to na stronie Avonu. Wypełniając formularz, dostaniecie maila, w którym będziecie mogli wybrać sobie te startery. Są cztery opcje do wyboru. Możemy wybrać starter z katalogami albo starter bez katalogów. W zależności, który chcemy. Czy chcemy Ultimate Welcome Kit, czy Welcome Kit sam. Zaznaczamy sobie, na przykład tutaj zaznaczone na zdjęciu jest Ultimate, Ultimate Welcome Kit z katalogami. Do tego musimy zaznaczyć Term and Conditions, że zgadzamy się z regulaminem Avon. I Submit Kit i nasz starter już jest zamówiony. Proste i szybkie.
Teraz tylko czekać na starter. Mam nadzieję, że już wiesz, który pak wybierasz. Czy Welcome Kit, który zawiera pomadeczkę i dziesięć katalogów, jest w cenie dziesięciu funtów, albo bez katalogów za dziewięć, czy wybierasz Ultimate Welcome Kit, który kosztuje trzydzieści funtów, ma dwadzieścia katalogów i materiały pomocne w sprzedaży, albo bez katalogów dwadzieścia osiem funtów kosztuje. Wybór należy do Ciebie. Bardzo dziękuję Ci, że byłeś tu ze mną, poglądałeś ten film, więc zostaw lajka, napisz komentarz, subskrybuj mój kanał i do zobaczenia następnym razem. I pamiętaj, jeżeli chcesz zarabiać pieniądze w Avonie, koniecznie zajrzyj na stronę w w w kropka konsultantka U K kropka co kropka U K i trzymaj się cieplutko. Jeżeli oglądasz ten film i Cię zainteresował i chciałabyś dołączyć do mojej grupy, bo od lat jestem sales liderem i rekrutuję grupę, która w tym momencie jest jedną z najlepszych grup w U K, to mogę dla Ciebie zasponsorować ten starter, ale zapytaj mnie, zapytaj mnie, w jaki sposób mogłabym to dla Ciebie zrobić.